A historia jest matką podręczników do historii. Jak historia jest dobra, to i podręczniki są dobre. Jak historia jest zła i nieobiektywna, to podręczniki muszą to naprawić i są lepsze od tych dobrych. W kilku podręcznikach do historii odkryto rzekome błędy. W jednym z nich jest mapka, z której wynika, że za pierwszych Jagiellonów, a więc dawno temu, Polska sąsiadowała z Prusami, ponadto z Białorusią i Ukrainą. Państwa krzyżackiego nie było. No i sprawdziło się to, o czym już wcześniej przebąkiwano tu i ówdzie. Bitwa pod Grunwaldem była wynikiem fikcji literackiej Sienkiewicza. Wygląda na to, że źródło historyczne, z którego korzystali autorzy, to komiks Kajko i Kokosz. Autor innego podręcznika jako źródło historyczne potraktował komiks o kapitanie Żbiku i twierdzi, że Jaruzelski był więźniem armii i policji, które tak sprawnie wprowadziły stan wojenny i musiał za to zapłacić. I to jest prawda. Jaruzelski był bowiem bardzo luźno powiązany ze stanem wojennym, przewinął się tylko niewinnie na krótko przez telewizor, gdzie coś tam nieśmiało bąknął, że go policja i armia więzi, a potem zniknął i samotności bolał. Z kolejnego podręcznika dowiadujemy się, że Napoleon stoczył zwycięską bitwę pod Wagram w Polsce, mimo że Wagram znajduje się w Austrii. No, autorzy chcieli w ten sposób podkreślić geniusz Napoleona. On tu u nas sobie panią Walewską sposobi, a bitwą w Austrii kieruje przez komórkę. Pani Walewskiej, bo ona służbową z roamingiem miała od polskich patriotów, którzy liczyli, że jak ona da Napoleonowi się przysposobić, to on utworzy państwo polskie. No taka historia jest ładna. A autorzy podręczników udowodnili, że historia nie tylko uczy, ale i bawi.